Rozpędziliśmy Stargard i cały 2021 wykorzystaliśmy najlepiej, jak się dało. Blisko 70 milionów złotych wydaliśmy na inwestycje w roku, który nadal był przecież naznaczony pandemią. Do tego zdobyliśmy ponad 70 milionów złotych środków zewnętrznych. Rozwijaliśmy się gospodarczo i przemysłowo. Przez okrągłych 12 miesięcy na własne oczy wszyscy widzieliśmy realizację dziesiątek projektów podnoszących jakość życia w Stargardzie. Po tym roku pewne jest, że nasze miasto to coraz lepsze miejsce do pracy i mieszkania. Baseny, zjeżdżalnie, rwąca rzeka, masaże wodne, piętrowa siłownia, saunarium i strefa fitness. Marzenie stargardzian spełnione. W Aquastar każdy znajduje zabawę, relaks, trening i mnóstwo innych atrakcji. Patrząc na statystyki, już prawie cały Stargard odwiedził Szczecińską 35. 4 piętra, 1000 metrów kwadratowych, najnowocześniejsze eksponaty zachęcające do zdobywania wiedzy, połączenie historii ze współczesnością i świetni edukatorzy. To oczywiście Stargardzkie Centrum Nauki Filary. Tam też w tysiącach można liczyć stargardzian, którzy z podziwem patrzą na odbudowaną klimatyczną kamienicę na Chrobrego 21. Faktem stała się oczekiwana przez mieszkańców modernizacja amfiteatru. Prace projektowe już za nami, a roboty budowlane rozpoczną się jeszcze w tym roku. Obiekt zupełnie zmieni swoje oblicze. Po remoncie zmieści prawie 4000 osób, miejsc siedzących będzie ponad 3000, a scena zyska zadaszenie. Do amfiteatru bez problemu dostaną się także osoby z niepełnosprawnościami. Pełną parą idą roboty przy budowie parkingu Park and Ride na Barnima. Już w tym roku będą tam miejsca postojowe dla 300 samochodów osobowych, zatoki dla autokarów i zadaszone stojaki dla rowerów. Mieszkańcy przesiądą się ze swojego pojazdu w pociągi, busy i komunikację miejską. Przebudowana zostanie również sama ulica. Kierowcy pojadą szerszą jezdnią, poprawi się komfort pieszych, a rowerzyści zyskają ścieżkę. Ta droga dla jednośladów idealnie połączy się z trasą wybudowaną w 2021 wzdłuż Spokojnej, a stamtąd już teraz bezpiecznie przemieszczamy się w kierunku Giżynka, Ronda Golczewo i na kolejne kilometry w Parku Przemysłowym. Wciąż rozwijamy sieć dróg rowerowych. Nowe ścieżki są na Nasiennej, Metalowej i Pileckiego. A w całym Stargardzie mamy już ponad 28 km dróg rowerowych. Po dodaniu do nich ścieżek innych zarządców to niemal 40 km tras. Na dynamicznie rozwijającym się osiedlu Pyrzyckim zbudowaliśmy ulicę szeroką na 6 metrów razem z miejscami parkingowymi, odwodnieniem i oświetleniem. Na wspomnianym Pyrzyckim zaczęliśmy też sprzedawać działki dla chcących wybudować się i zamieszkać w doskonałej lokalizacji. To szansa na dom jednorodzinny w Stargardzie i korzystanie z atrakcyjnej oferty, jaką dajemy w ramach karty mieszkańca. Ruszyła budowa obwodnicy północnej pomiędzy remontowanym przez kolej wiaduktem na Składowej i rondem 15 Południk.
Dzięki inwestycji cały tranzyt pomiędzy Szczecinem i Goleniowem odbywać się będzie bez przejazdu przez pierwszej brygady. Po zakończeniu robót kolejowych i zrealizowaniu naszego zadania znacznie poprawi się jakość poruszania po mieście. Jesteśmy świadkami projektu, którego znaczenie jest ogromne. W trwającej pandemii cały czas wspieraliśmy przedsiębiorców. Prawie 90 tysięcy złotych popłynęło do nich w akcji Stargard kupuje lokalnie. Mieszkańcy najpierw sami wspierali obroty w rodzimych biznesach, a później od miasta dostawali jeszcze vouchery również do wykorzystania u stargardzkich przedsiębiorców. Podwójne korzyści i realne wsparcie. Kolejną pomocą były zwolnienia z opłaty za koncesję na sprzedaż alkoholu. To ulga dla właścicieli stargardzkich restauracji, barów, pubów i dyskotek, którzy działali lub nadal działają z ograniczeniami. Obniżyliśmy też opłaty za ogródki przy lokalach. Właściciele gastronomii płacą symboliczne kwoty, aż 14 razy mniej niż dotychczas. Inne wsparcie to odroczenie płatności podatku od nieruchomości i ewentualnych zaległości bez odsetek. W indywidualnych przypadkach podatek jest też umarzany. Poza tym z budżetu miasta 1 000 000 złotych popłynął do Stargardzkiej Agencji Rozwoju Lokalnego, dzięki czemu uruchomiliśmy dla przedsiębiorców nisko oprocentowane pożyczki płynnościowe, a następne 5 milionów poszło na pożyczki inwestycyjne. W pandemii pomagaliśmy też pogotowiu ratunkowemu i straży pożarnej. Ratownikom przekazaliśmy kilkaset strojów ochronnych i maseczek, by byli dobrze zabezpieczeni w codziennej służbie. Regularnie wspieraliśmy też szpital środkami ochrony osobistej. W sumie za 100 tysięcy złotych. Kolejny raz dofinansowaliśmy zakupy Komendy Powiatowej Policji. Tym razem do jednostki trafiły dwa nieoznakowane radiowozy osobowe i oznakowany furgon patrolowy. Wszystko dla większego bezpieczeństwa stargardzian. Przez cały 2021 Stargard wciąż rozwijał się gospodarczo. Ponad 30 milionów złotych wydaliśmy na uzbrojenie kolejnych terenów w Parku Przemysłowym Nowoczesnych Technologii. Przedłużona została również ulica Metalowa, łącząca nowe trasy inwestycyjne z już istniejącymi. W efekcie zyskaliśmy miejsce głównie dla małych i średnich przedsiębiorstw. Większe bezpieczeństwo dostali też pracownicy parku, którzy korzystają z wygodnych chodników i ścieżki rowerowej. Zajęliśmy pierwsze miejsce w województwie w konkursie Grunt na medal. Specjaliści z Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu docenili nasze tereny inwestycyjne w PPNT. To kompleksowo uzbrojone 37 hektarów działek dla firm różnych branż. Z naszej bardzo atrakcyjnej oferty dla inwestorów skorzystała firma Bieluń & Bieluń, twórcy marki Ministerstwo Dobrego Mydła. W hali na ponad hektarowej działce będą produkowane naturalne kosmetyki. Nowe centrum uruchomił Truck Logistics. Firma oferuje szerokie usługi logistyczne. Dynamicznie do przodu posuwa się gigantyczna budowa Panattoni Park Stargard, trzech ogromnych hal z obsługą magazynową i przemysłową. W sumie będą miały 9 hektarów, czyli połowę powierzchni Bridgestone'a. Mocno rozbudowuje się też dawna Waimea, a obecnie Fortes Logistic Park. Również w mniejszym Stargardzkim Parku Przemysłowym nadal z powodzeniem swoje siedziby rozbudowują lokalne firmy. W 2021 mocno inwestowaliśmy w drogi dla aut i pieszych, place zabaw, miejsca rekreacji i oświetlenie.
Marzenie mieszkańców Andersa o lepszej ulicy i chodnikach będzie spełnione. Dokładamy powiatowi do tej inwestycji 1 100 000 złotych. Wygodniej i bezpieczniej będzie kierowcom, pieszym oraz rowerzystom. Przebudowaliśmy chodnik przy placu Majdanek i wyremontowaliśmy ten wzdłuż Chopina i na Szymanowskiego. Nowa droga dla pieszych będzie do dyspozycji na Kasztelańskiej. Na Armii Krajowej najmłodsi stargardzianie mają nowe zestawy do zabawy, a młodzież stół do gry w piłkarzyki. Dla każdego są zielone miejsca wypoczynku, idealne do relaksu w plenerze. Mieszkańcy okolic Przybosia i Żeromskiego korzystają z placu zabaw i siłowni plenerowej. Każdy może skakać w Parku Chrobrego. Pojawiły się tam bezpieczne, całoroczne trampoliny ziemne. Przy piątce i dziesiątce stargardzianie już korzystają z siłowni zewnętrznych, boiska do mini koszykówki i zestawu do street workoutu. Na to czekali mieszkańcy osiedla Chopina i uczniowie czwórki. Ruszyła budowa nowoczesnego boiska do piłki nożnej. Uzupełni ono siłownię plenerową i wielofunkcyjne boisko do siatkówki, koszykówki i tenisa. Odwiedzający cmentarz na Kościuszki korzystają z kolejnych nowych alejek. Remont dróg był też na nekropolii na lotników w Kluczewie, a na Giżynku wybudowano następną aleję. W minionym roku dużo działo się w temacie oświetlenia ulicznego. Doświetliliśmy 4 przejścia dla pieszych w ciągu Tańskiego na lotnisku, ale też na Czarnieckiego i w pobliżu Ronda Golczewo. Nowe latarnie oświetlają też Śniadeckiego, Witkiewicza, Warowną i Sadową. Wszystkie są energooszczędne z oprawami LED. Ponad 3 miliony złotych pochłonęły wakacyjne remonty i inwestycje w miejskich szkołach podstawowych i przedszkolach. To zarówno bieżące naprawy, jak i projekty realizowane w ramach Stargardzkiego Budżetu Obywatelskiego. Po letniej przerwie młodzi ludzie wrócili do wyremontowanych sal, korzystają z dodatkowego wyposażenia, odnowionych łazienek i komfortowych placów zabaw. Skoro mowa o SBO, to w 2021 roku mieszkańcy wybrali do realizacji 13 projektów za 2 miliony 100 tysięcy złotych. Wskazywali spośród 51 propozycji i oddali prawie 10,5 tysiąca głosów. Ogród sensoryczny, naukowy plac zabaw, parkingi i kolejne trampoliny ziemne to tylko niektóre z pomysłów do zrealizowania w zaczynającym się roku. Nieustannie pracujemy nad tym, żeby Stargard był jeszcze bardziej eko. W całym mieście w różnych lokalizacjach pojawiły się specjalne pojemniki na elektroodpady. Trafiają do nich telefony, miksery, radioodbiorniki, czajniki elektryczne, zegarki i baterie. Większe sprzęty zdajemy w ekopunkcie przy Bogusława IV. 200 grantów powędrowało do mieszkańców wymieniających stare, nieekologiczne piece na nowsze albo na podłączenie do sieci ciepłowniczej. Dzięki temu poprawia się jakość powietrza w całym Stargardzie. Ponad 53 tony szkodliwego azbestu zniknęły z prawie 70 nieruchomości. Z kolei prawie 3 tony śmieci zebrali uczestnicy #EcoStargard Challenge. W wyzwaniu chodziło o to, by zadbać o wspólną przestrzeń i zgromadzić jak najwięcej odpadów z miejsc, w których są nielegalnie wyrzucane. Pandemia osłabia psychicznie, dlatego MOPS uruchomił miejski telefon wsparcia. Terapeuci pomagają stargardzianom w życiowych trudnościach. Dzwonią seniorzy, osoby młodsze, ale także młodzież i dzieci.
W pomieszczeniach udostępnionych przez miasto ruszyło Regionalne Centrum Kryzysowe, w którym pomoc otrzymują ludzie z różnymi problemami. To przede wszystkim wsparcie psychologów, terapeutów i pracowników socjalnych. MOPS zdobył też pieniądze na opiekę wytchnieniową. Dzięki temu odpocząć i zregenerować się mogły osoby na co dzień opiekujące się w domach bliskimi z niepełnosprawnościami. Poza tym do pomocy ruszyli też asystenci, odciążając w codziennych obowiązkach. W budynku na Konopnickiej 23 będzie komfortowe mieszkanie wytchnieniowe, które wesprze rodziny w opiece nad bliskimi o szczególnych potrzebach. Skorzystają z niego zarówno osoby z niepełnosprawnościami, jak i ich bliscy. Stargardzka Agencja Rozwoju Lokalnego uruchomiła pożyczkę miejską. Korzystają z niej wspólnoty i spółdzielnie mieszkaniowe. To szansa na modernizację kolejnych budynków w naszym mieście. SARL dofinansuje remonty o wartości nawet do 1 000 000 złotych. Kolejny raz triumfowało STBS, tym razem zdobyło drugie miejsce w ogólnopolskim rankingu Towarzystw Budownictwa Społecznego za 2021 rok. Spółka awansowała, w ubiegłorocznym zestawieniu uplasowała się na trzeciej pozycji. Sukces zasłużony, bo nasz TBS działa dynamicznie. Remontuje kolejne budynki. Nowy wygląd i funkcjonalność zyskały kamienice na Konopnickiej 2, 3 i 10. Lokatorzy mają też centralne ogrzewanie i ciepłą wodę w sieci miejskiej. W ramach inwestycji wykonano również toalety w mieszkaniach, w których do tej pory ich nie było. Gwarantowana jest też modernizacja 15 innych lokali w różnych częściach miasta. Będą nowe okna i drzwi, a także instalacja elektryczna, gazowa, centralnego ogrzewania i ciepłej wody. Z mieszkań znikną stare piece kaflowe. STBS wybudowało nowoczesny budynek na Kościuszki 72. W środku 14 komfortowych mieszkań, a w podziemiu garaż. Następne 33 lokale będą na Śniadeckiego. Spółka niedługo ruszy z ich budową. Na naszych oczach dzieje się remont stulecia pomnika historii unikatowej kolegiaty, wokół której pojawiło się też nowe oświetlenie. Na te cele i modernizację cerkwi prawosławnej przekazaliśmy 1 350 000 złotych. Ze zintegrowanego centrum przesiadkowego można wygodnie dotrzeć na lotnisko w Berlinie, a także wrócić z Niemiec. Na ulicach Stargardu pojawiły się zielone autokary z logiem Flixbus. To duże ułatwienie dla podróżnych. Poznaliśmy najlepszych z najlepszych w dziedzinie kultury. Tytuły młodego artysty dostali Eryka Wieleba, Kornelia Sadowska i Ludwik Kozłowski. Artystą twórcą został Krzysztof Kuśmierek, kreatorem kultury Stowarzyszenie Artystyczne Bemol, ambasadorem kultury Jakub Flas-Kubańczyk, mecenasem kultury Bartłomiej Szejny z Prokion Construction, a nagrodę okolicznościową dostał Zdzisław Rakowski. Wydarzeniem kulturalnym 2021 roku ogłoszono 10. jubileuszowy koncert kolęd wschodniosłowiańskich. Pandemia ograniczała wydarzenia kulturalne, ale nie odpuszczaliśmy. Działo się naprawdę dużo, 70 wystaw, pokazów, koncertów i warsztatów. Wszystko w ramach piątej edycji Art Festiwalu. Artystów można było spotkać na ulicach, w parkach, na parkingach, tradycyjnie w pracowniach i galeriach sztuki, ale też m.in. w kawiarni, klubie wojskowym, szkole i wieży ciśnień.
Wyjątkowe, różnorodne i na wysokim poziomie takie były dni Stargardu, tym razem w dwóch odsłonach, najpierw w czerwcu muzycznie, sportowo i historycznie, a w sierpniu w gwiazdorskiej obsadzie. Teren za MDK wypełnił się publicznością, a na scenie wykonawcy, którzy porwali do zabawy i wspólnego śpiewania. Tradycyjne kulturalne wakacje przygotowało nam SCK. Były pełne twórczości lokalnych artystów. W ten sposób prezydent Rafał Zając dał im możliwość zaprezentowania się przed publicznością, ale też odrobienia finansowych strat spowodowanych przez pandemię. To był strzał w dziesiątkę, utalentowani stargardzianie dali dużo dobrych emocji swoim odbiorcom, jak zwykle na najwyższym poziomie. Ważnym wydarzeniem była pierwsza edycja Międzynarodowego Festiwalu Sonispatium imienia profesora Marka Jasińskiego. W Stargardzie, rodzinnym mieście mistrza, można było usłyszeć jego utwory, a przy okazji lepiej poznać życie i twórczość. W 2021 docenieni zostali też sportowcy Paulina Kaczyńska, Damian Kabat, Kacper Rot, Milena Sadowska i Julia Jania-Pakuła. Nagrody specjalne otrzymały Monika Szotowicz, Weronika Wąsaty i Magdalena Sutkowska-Pawłasek. Mieszkaj, pracuj, odkrywaj. Takie hasło towarzyszyć będzie rozwojowi Stargardu do 2030. Mamy strategię określającą kierunki, cele i priorytety. Co nas czeka? Chociażby realizacja celu Zdrowy Stargard. Priorytetem jest ambitne podejście do wyzwań klimatycznych. To zwiększenie wykorzystania odnawialnych źródeł energii, np. ciepła geotermalnego, ale także rozwój miejskiej zieleni, tras rowerowych i promocja zdrowego stylu życia. W całym tym katalogu swoje miejsce znalazła m.in. przebudowa osiedla Zachód. To zupełna zmiana oblicza wspólnej przestrzeni dla mieszkańców. W okolicy, gdzie beton zastąpi zieleń, pojawią się ciekawe rozwiązania architektoniczne. Stargardzianie zyskają przestrzeń, która zapewni możliwość sąsiedzkiej integracji, wypoczynku i relaksu blisko domu. 12 ostatnich miesięcy pokazało, że nawet w nieprzewidywalnej rzeczywistości Stargard utrzymuje kurs w dobrym kierunku. Na tej fali zamierzamy przepłynąć też cały 2022, w którym znów będziemy świadkami wyraźnego rozwoju miasta pod szczęśliwą gwiazdą.
Szczęśliwego nowego roku!
Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.
Trzymajcie kciuki.